Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie, jest godzina 10:48, słuchajcie, i jest niedziela. Dzisiaj wzięłam sobie dzień wolny, jak wiecie, żeby obejrzeć mecz o brązowy medal, który na szczęście wywalczyliśmy i wracamy do Polski z medalem brązowym. I wiadomo, powiem Wam, bardzo, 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 bardzo cieszę ten medal. Wiadomo, ten na złoto cieszyłby bardziej, ale ważne, że medal jest. Cały czas wszystkim mówię, przepraszam, że w ogóle mówię tyle o tej siatkówce, ale ja to po prostu kocham, że Polska, Włochy, potem są trzy kolejne drużyny, czyli Brazylia, Włochy i USA. Oni pojechali dawno do domu, my zostaliśmy. Jest jak jest, mamy brąz, widać było, że te chłopaki mieli ten niedosyt. Mecz nie był taki <laughs> łatwy, jak się spodziewałam. Chyba jednak gdzieś ta wiara w nich zgasła, więc nie był to jakoś super, super fajny mecz, chociaż kilka akcji było rewelacyjnych. Ale ja, myśląc, że to będzie proste 3-0, weszłam sobie troszeczkę wcześniej na bieżnię, bo mówię, żeby te półtora godzinki po prostu mi na tej bieżni było. Nie wiedziałam, że będą 4 sety i słuchajcie, ogólnie możecie tu sobie spojrzeć u mnie na telefonie. 2 godziny 7 minut, prawie 12 km i 1238 spalonych kalorii. Szłam bardzo, bardzo szybkim tempem i miałam 16 266 kroków. Bez wychodzenia z domu przed godziną, to zdjęcie było robione o godzinie 9:31. Także jestem z siebie bardzo dumna. Później przerzuciłam sobie Polsat Sport na mój telefon i po prostu poszłam, zmieniłam sobie pościel, posprzątałam ciuchy, złożyłam dwa prania, które wczoraj zrobiłam. Teraz piorę pościel, którą ściągnęłam. Następny lot, piorę sobie wszystkie moje piżamki, ręczniki. Tak mnie po prostu coś naszło, także fajnie. Nie jadłam w ogóle dalej śniadania. Zjadłam sobie takiego krążka czekoladowego, bo faktycznie jak zeszłam z tej bieżni, ja ćwiczę na czczo, bo po prostu ćwiczy mi się lepiej. No to powiem Wam, że tak trochę, może nie słabo, ale tak się dziwnie poczułam, ale nie głodna, więc nie będę jeść śniadania, po prostu zjem lunch. Teraz sobie piję kawę, oczywiście w moim teraz w tym sezonie na razie ulubionym kubku, po prostu go kocham, on jest cudowny. I piję sobie kawę z syropem z tej białej czekolady bez cukru i powiem Wam, że nie boli mnie po nim brzuch, także muszę się przyjrzeć tej firmie, bo jeżeli faktycznie mogę bez cukru, bez boleści, to wybiorę taką opcję, no bo wcześniej jak mi bolał brzuch, to wolałam opcję z cukrem, ale bez boleści. Występ, bo ja oczywiście cały czas tu studio oglądam, ale teraz jakieś dziwne rzeczy pokazują, dlatego się z Wami połączyłam. Zaraz mam plan taki, że w ogóle brzydka jest pogoda i pada, powiem Wam, bardzo brzydka. Chcę troszeczkę porobić brylancików i poczytać książki, bo wczoraj tak naprawdę nie miałam tak dużo czasu, bo tu gotowałam, tu mama Andre była, tutaj był mecz, tu coś tam, tu coś tam i o. Dzisiaj muszę jeszcze posprzątać, tak jak Wam mówiłam na poprzednim vlogu, Rzeczy młodego. Może zrobię to jakoś niedługo. Teraz chwilę brylancików, żeby dać później trochę plecom odpocząć. Właśnie może ta półeczka. Na spacer pewnie pójdziemy bardziej po południu, bo mam nadzieję, że troszeczkę się ta pogoda wypogodzi dla nas. I co? Chcę też Wam nagrać dzisiaj denko, bo po prostu rośnie w zastraszającym tempie, więc chyba czas coś z tym zrobić i zacząć od nowa kolekcjonować. I coś jeszcze miałam zrobić? Czekam na przesyłkę z Temu, a raczej 4 przesyłki, ale chyba będą w jedno zapakowane. Bo miałam te vouchery i ja nie wiem, jak to się zrobiło, bo ja naprawdę myślałam, że to było małe zamówienie, ale jak z 4 małych zamówień zrobiło się jedno duże zamówienie. I tak samo wczoraj wieczorem w ogóle weszłam na Temu. Już nie pamiętam, po co ja tam weszłam. Na pewno miałam jakiś ważny powód. Na pewno coś mi przyszło, jakaś oferta i po prostu musiałam skorzystać. A nie, nie, już wiem. Słuchajcie, kiedy zrobiłam wczoraj shepherd pie, okazało się, że ten motylek, który mam do Thermomixa, już jest troszeczkę podłamany. Bo wiecie, czasem za ostro przekręciłam czy coś i on po prostu wszedł na wyższe obroty niż powinien. Więc stwierdziłam, że czas na nowy. Ja zawsze zamawiałam, zawsze dwa razy mi się zdarzyło, po 10 funtów na Amazonie. I coś mnie pykło. I weszłam na Temu i dokładnie te same motylki były tam za chyba funt 80 za dwie sztuki. I do tego wzięłam sobie osłonę noża, ponieważ jest też w bardzo fajnej cenie. A to jest po prostu kawałek plastiku. I na przykład będę mogła sobie ugotować inne rzeczy, które na razie nie mogłam, ponieważ właśnie nie miałam tej osłony. I będę musiała też, ale to już w następnym, albo i w następnym zamówieniu złożyć ostrza, bo już jednak ten Thermomix ma u mnie 4 lata i już te noże się troszeczkę ścierają, więc czas na nowe, a na stronie Thermomixa kosztują one lekko ponad 100 funtów, a na Temu chyba 15 i wyglądają identycznie, dla mnie nóż to nóż. Wolę co jakiś czas dawać 15, niż zapłacić ponad stówę. A widziałam na forum Thermomixa, że dziewczyny normalnie kupują na Allegro. Ja nie wiem, dlaczego nigdy Allegro z Temu nie skojarzyłam i normalnie nic się z tym nie dzieje. Jest dokładnie takie samo. Są nawet porównania na YouTubie i to jest po prostu the same shit, że tak powiem. No i tak przy okazji taka koszulka jedna mi się pojawiła i druga, i trzecia, i czwarta. I zamówiłam. I jeszcze mama mnie podkusza. Ja jej wysyłam zdjęcia tych rzeczy. Ona mówi, świetna, musisz sobie zamówić. A że były jej urodziny wczoraj, no to nie mogłam jej odmówić i musiałam sobie zamówić. Prawda? No. Dobra, idę teraz brylanciki. Tak, teraz chwilę brylanciki i potem robię te jedzenia młodego. On tu śpi, nie wiem, czy go widać, poczekajcie. Gdzie on jest? O, jest. Jaka słodka kulka.
Także idę i widzę się z Wami później. Słuchajcie, jestem już wieczorkiem, po południu, zależy jak na to patrzeć, jest za 10 piąta. Jestem mega szczęśliwa. Jak widzicie, jestem już w piżamie, wszystko zrobiłam, prania porobiłam, byliśmy na super spacerku. W momencie, kiedy wyszliśmy, jeszcze było tak trochę deszczowo, a po prostu zajechaliśmy do Ampthill, piękne słońce, no super, super było, mieliśmy super spacer i wróciliśmy od razu do domu. I szybki prysznic, jak widzicie, już jestem w piżamce i po prostu być w piżamie o tej godzinie to jest dla mnie wow. I nie zdarza się często, ale powiem Wam, przyda mi się taki dzień. Czytałam teraz trochę książkę, teraz sobie porobię brelanciki, tak sobie troszeczkę zamieniam i jest mi tak błogo i fajnie. Wrzuciłam sobie kurczaka i takie ziemniaczki hiszpańskie do airfryera, zjem sobie, bo oczywiście mój mąż nie jest głodny jak zawsze, on będzie jadł za 500 godzin. A ja jestem tylko o małym, bardzo małym śniadaniu rano, a jednak dużo tych kalorii spaliłam. A też pomimo tego, że nie czuję się jakoś głodna, jednak chcę pilnować tego, żeby coś jeść, bo i tak nie schudnę, nic nie jedząc. Wiem, że to nie tędy droga. Albo nie zjem teraz, to mnie chwyci o 22, a to jest jeszcze gorsze niż po prostu zjedzenie obiadku teraz, więc sobie zrobię teraz. Szkoda tylko, że chociaż nie, może mam surówkę, muszę spojrzeć. Pasowałoby mi pojechać do polskiego sklepu, może w przyszłym tygodniu jest jakiś nowy, taki duży, ponoć mają bardzo fajne ceny. Nie tak jak w Dunstop, co Wam mówiłam już kilka razy, że tam są ceny kosmos, więc może tam zajadę. Ale słuchajcie, co wam chciałam jeszcze powiedzieć, już na koniec, zamykając <laughs> temat siatkarski. Za 2 lata nasze mistrzostwa będą w Polsce i ja po prostu czuję ten złoty medal. Wydaje mi się, że z polskimi kibicami, z polskimi trybunami wypełnionymi polskimi kibicami, którzy według mnie są najlepsi na świecie, jeżeli chodzi o siatkówkę. Myślę, że to im da takiego kopa, da im takie skrzydła, że te złoto będzie. Tego się trzymam. Myślałam, że wiecie co, przyjdzie mi dzisiaj paczka z Temu, bo jest już w RV Warehouse, no ale niestety nie ma, ale nagrałam Wam denko, więc to już jest plus. Pewnie widzieliście już, jeżeli widzicie tego vloga. Przyszedł mi też pierwszy prezent świąteczny, który zakupiłam, ale nie mam go tu teraz. Jest to taki zestaw dla Basi córki. Jest torebka i w środku jest jakiś fejkowy telefon, smartwatch, dolary, różne takie pierdoły, szminka, puder do twarzy. I to jest taka torebka jak Diora z taką chustą przytegowana. Na pewno Wam pokażę w którymś vlogu, ale chcę już powoli robić prezenty świąteczne, bo ja później nie wyrobię. Albo poczekajcie, pokażę Wam.
Niestety tutaj na tym pudełku nie jest nic. Ta torebka jest po prostu tak zapakowana i właśnie w środku ma te wszystkie rzeczy, więc nie będę tego otwierać. I to się po prostu nazywa Little Girl First Purse Set, czyli torebka dla pierwszej małej dziewczynki. Do tego oczywiście dokupię jej czekoladki, coś słodkiego, może jakąś lalkę gdzieś zobaczę, ale też dam jej paletkę <laughs> do makijażu jakąś, bo ona po prostu, wiecie, maluje się wszędzie. Ja mam dobre paletki, także Basia mi powiedziała, dasz jej paletkę, ona będzie szczęśliwa, w ogóle po co cokolwiek kupujesz, także dostanie paletkę, ona ma 5 latek, no ale teraz wiecie, pięciolatki malują się tak, wiecie, jak ona się maluje, gdzieś tu trzeba pasję rozwijać. W każdym razie w tym roku naprawdę planuję robić te prezenty wcześniej i na przykład, wiecie, 20 funtów mnie kosztowało to, za tydzień jakiś prezent za 20 funtów i tak powoli, powoli sobie to kompletować, żeby naprawdę w grudniu nie musieć wydawać nawet funta na żadne prezenty albo nie wydawać jakoś mega dużo, więc zaczynamy. Dajcie znać, czy Wy kupujecie już prezenty świąteczne, czy jeszcze jest dla Was za wcześnie. Chętnie sobie poczytam w komentarzach. A teraz już spadam, bo idę jeść obiad. Jestem kolejnego dnia. Chyba Wam nagrywałam tak wczoraj w niedzielę. Miałam wolne. Tak mi się, słuchajcie, mega ciężko dzisiaj wstawało do pracy. Było ciemno, było zimno. To już jest ten okres, który naprawdę rano wstać to jest tragedia. Nawet nie chodzi o to chyba, chociaż nie wiem, sama siebie oszukuję, o to ciemno też chodzi. No nie wiem. I w ogóle zobaczcie, <laughs> zobaczcie, zobaczcie. Jest godzina 18:53, a u nas już jest tak, no myślę, że 10 minut i będzie totalnie czarno. W pracy dałam radę. Cały czas miałam niedzielę, a nie poniedziałek, przez to, że było wolne. Ale fajnie, bo dzięki temu już jutro jest poniedziałek, wtorek. Wtorek. Słuchajcie, co zrobiłam dzisiaj po pracy? Poszłam do Dunelm. To jest ten taki zielony sklep tutaj w Anglii. Nie wiem, czy te z Was, które są ze mną dłużej, bo też jest no, sporo nowych ludzi. Pamiętacie, że w tamtym roku zdjęłam taki tag z choinki i z tego taga robiłam prezent dla biednych dzieci. Ja wtedy obudziłam się bardzo późno z tymi tagami, bo nie wiedziałam, że taka akcja jest, więc miałam takiego taga bardziej ogólnego i to były tak jakby fillers do tych paczek, czyli że ktoś coś ma, czy właśnie ktoś na przykład nie przyniesie paczki, to że z tych wszystkich fillersów robili dodatkową paczkę. Jeżeli ktoś na przykład właśnie wziął taga, że nie wiem, dla chłopca 10 lat, to z tych fillersów robili oni paczkę sami, żeby każde dziecko, czy tam każdy dorosły, akurat w moim przypadku było dziecko, bo dla dziecka robiłam, żeby były te paczki Dla pewno dla każdego zrobione. I w tym roku bardziej chciałam zrobić taką paczkę bardziej personalną niż takiego fillersa. I jak tylko zobaczyłam, że w sobotę Dunelm, nasz tutaj lokalny, już pokazał, że już te tagi są, to stwierdziłam, że biegnę, biegnę do Dunelm i dzisiaj od razu pobiegłam. No i mam swojego taga. Chciałabym zrobić więcej niż jednego taga. Oczywiście wszystko będzie zależne od mojego statusu finansowego, ile będzie overtime'ów i tak dalej. Dzisiaj jak weszłam, były różne tagi na choince i ja wybrałam sobie panią, wiek 65 lat, która mieszka w domu opieki, która chciałaby na przykład właśnie jakieś rzeczy do mycia po prostu, wiecie, typu szampon, jakiś zestaw do mycia się i tak dalej. Jakaś czapka, rękawiczki na zimę, szalik, krzyżówki, jakieś zwykłe po prostu biscuits, takie zwykłe, może jakieś kapcie i jakiś kocyk. Wiadomo, tu nie trzeba kupować wszystkiego, ale szczerze Wam powiem, że to są takie rzeczy, że myślę, że na spokojnie po taniości kupię wszystko, bo tak naprawdę slippers bardzo, bardzo fajne są już w Home Bargain za kilka funtów, tak samo jakieś zestawy, czapka, ręcznik, coś poszukam na przykład, nie wiem, na Temu, bo one przychodzą naprawdę w fajnych opakowaniach i sama kupowałam na Temu dla siebie, jak pamiętacie, i to były naprawdę super dobre i jakościowe rzeczy. Także w tym roku robię paczkę dla kobiety 65+. Mi się wydaje, że oni te tagi zmieniają, że teraz właśnie dla osób starszych z domu opieki i były też opcja, że food bank i jakoś ten food bank mnie nie przekonuje, bo sklepy dają do food banków, to jest takie bardziej, nie wiem, jakoś niepersonalne, a ja bardzo mi zależało na tym, żeby to było personalne, więc mam to. I właśnie chciałabym jeszcze dla jakiegoś dziecka zrobić, na przykład, wiecie, teraz jest październik, więc na przykład w listopadzie wziąć dla jakiegoś dziecka i mieć miesiąc na skompletowanie tej paczki. Świetny pomysł, słuchajcie, na pomoc komuś. Jeżeli weźmiemy tą paczkę, tego taga wcześniej, to mamy czas aż do 23 listopada, żeby tą paczkę zanieść. Także naprawdę każdy może coś skompletować. I tak jak mówię, to nie muszą być drogie rzeczy, oni się po prostu cieszą z każdej, z każdej rzeczy. Także mnie w tamtym roku, jak ja zaniosłam te paczki, bo ja taką wielką paczkę zrobiłam, jak to zaniosłam do sklepu, to ja miałam takie cudowne uczucie na serduszku. Naprawdę wszystkim, wszystkim Wam polecam. Jest to mega fajny pomysł na święta. Także jeżeli macie Dunelm, to idźcie do sklepu. Wzięłam takiego samego taga dla Basi. No oczywiście. <laughs> Bo ona też chciała, także robimy paczuszki. Musiałeś znowu przyjść, tak? Widzicie, czy ja mogę nakręcić jeszcze jeden film bez jego obecności tu? Chyba się nie da. Dobra, kończę i widzę się z Wami może jutro. Jestem, słuchajcie, w środę jest 19:34 i ja jestem padnięta. Właśnie wyszłam do domu, skończyłam pracę normalnie, ale byłam jeszcze w jednym sklepie zobaczyć i byliśmy coś zjeść, bo po prostu byliśmy... Ja po prostu byłam tak zmęczona, że mówię do Andrzeja, dzisiaj po prostu nie ćwiczę. No i mąż mówi, dobra, zabiorę cię na obiad. Zabrał mnie na obiad, więc zjedliśmy i przyjechałam do domu. Przyjechaliśmy do domu. Byłam w Sainsbury'em po drodze, ponieważ chciałam kupić jedną rzecz. Zaraz Wam pokażę. Ale powiem Wam, że ten tydzień był bardzo ciężkim tygodniem pod względem fizycznym, w sensie, że bardzo, bardzo dużo ruchu, bardzo dużo biegania w pracy, noszenia wszystkiego, także takie 16 tysięcy chyba to taka moja dzienna była teraz, jeżeli chodzi o pracę i powiem Wam, że mówię nie. Jednym z ostatnio rzeczy, które Wam mówiłam, to jest to, że chcę troszeczkę zadbać o siebie właśnie jeżeli chodzi pod tym względem, że jeżeli czujesz, że naprawdę nie dam rady tych 5 treningów, to 4 też są ok, więc postaram się normalnie zrobić 4 treningi, czyli dzisiaj odpuszczam, ale jutro, albo właśnie w dzień wolny zrobić dłuższe, ale wtedy na przykład odpuścić któregoś dnia, <clears throat> bo naprawdę dzisiaj się czuję bardzo zmęczona. Do tego mój zegarek mi już też siada, więc zanim bym go podładowała, więc po prostu nie. Idę, naleję sobie coś do picia i idę do wanny po prostu poleżeć. No, muszę odpocząć, ale marzą mi się overtime jutro, bo to tylko chodzi, żebym się wyspała. Miałam też ciężkie noce, bo dużo lisów do nas przychodziło <clears throat> i młody się bardzo denerwował. Także jesteśmy teraz w trakcie treningu, żeby go po prostu uspokajać, że te lisy nic tam złego nie robią. Ale no denerwuję się, bo jednak one są głośne, skaczą po tym płocie i w ogóle, także <sighs> damy radę. Ale do czego zmierzam? Coś Wam chciałam powiedzieć. Co kupiłam w Sainsbury'm albo dlaczego poszłam do Sainsbury'ego? Moja koleżanka, będąc wczoraj w Sainsbury'm, zobaczyła kubki halloweenowe z Hello Kitty. Poczekajcie, muszę wpuścić młodego. Musiałam go, słuchajcie, wpuścić, bo teraz jak wychodzi na ogród, to zamykamy drzwi, bo po prostu już jest zimno, więc chciał, żebym go z powrotem wpuściła. Także jest, poszedł na górę, także nie zdziwcie się, jak zaraz tu znowu przejdzie sobie w dół, jak weźmie co chce. Wracając do tematu, moja koleżanka mówi, że była w Sainsbury'm i kupiła i widziała bardzo fajny kubek, który krzyczał Sylwia, różowy. Sainsbury niby Halloween, ale Hello Kitty. I musiałam pojechać, pójść go po prostu zobaczyć. Ale tak wyszło, że z tego zobaczenia go kupiłam. Są to jakby widzicie różne Hello Kitty w różnych, jakby to powiedzieć, przebraniach. Jest to taka, ten cały kubek jest w kształcie dynki. Idziesz na dół? Aha.
Mówiłam? Normalnie jest tu jak dynka, widzicie? Po prostu. I jest piękny. I one, wiecie co? Jest bardzo duży. I on kosztował tylko 6 funtów. Myślałam, że Sainsbury ma droższe rzeczy pod tym względem, ale fajnie. Także Hello Kitty and Friends. Bardzo fajny. Bardzo fajny. A przy okazji wzięłam sobie takie Taste the Difference Two Scottish Salmon Crucette. Jest to salmon z łososiem, ze serem i z szpinak to chyba jest. Nic tu niby nie pisze. Cheddar, spinach, a no pisze, że spinach, a nie pisze. I to są takie placuszki do wrzucenia do airfryera. I właśnie myślę, że może na przykład sobie, jeżeli będę szła jutro do pracy, bo zobaczymy rano, czy będą nadgodziny, to fajny, fajny obiadek, jakiś taki trochę lżejszy, chociaż nie taki lżejszy, bo jedno ma 515 kalorii. No ale jest ok, nie zjem dwóch, tylko jeden, także myślę, że jak na posiłek przed pracą, do tego jakieś ziemniaczki czy coś, to będzie super. Także wzięłam sobie to na spróbowanie, też dlatego, że akurat było na promocji. I znowu kolejną rzecz, którą kupiłam z polecenia, to jest Alpro Barista cynamonowa roll flavor i jest to limitowana edycja, zrobiona z oat and soja. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jojo mi poleciła, moja koleżanka, o której czasem Wam wspominam jak robię haule książkowe, także ten wzięłam. No i już obok niego stał też Barista Caramel, także też spróbowałam, ale Jojo właśnie mówiła, że pije ten cynamonowy i że naprawdę bardzo fajne kawy z tym wychodzą. I właśnie jak ktoś lubi słodkie i słodzi, to jak użyje tego mleka, to już nie musi słodzić. Także będę testować i będę Wam dawać znaki, jak one się mi będą sprawdzać. Ten widzę karmelowy nie jest limitowaną edycją, czyli można go kupić cały czas, no a ten jest pewnie na jesień. I słuchajcie, dawno już nie mówiłam o kalendarzach adwentowych, więc troszeczkę Wam powiem w oczekiwaniu na moją wodę, żeby się zagrzała. Powiem Wam, że w tym roku mam wrażenie, że te ceny kalendarzy poszybowały w górę mocno, a zawartość poszła w dół. Więc troszeczkę się boję teraz i Glossy Box, i Look Fantastic, jak to wyjdzie, bo powiem Wam, że z tych takich droższych kalendarzy, których ja nigdy nie brałam jakoś pod uwagę, bo jak wiecie, ja nigdy nie kupiłam bardzo drogiego kalendarza adwentowego i pewnie nie kupię, to Widząc mniej więcej, kojarząc, co było w tamtym roku, patrzę teraz na te produkty i one nie są jakieś specjalne. Okej, wrzucają jakieś droższe marki, żeby tą cenę mocno podwyższyć do góry, ale te same marki, które są w tych kalendarzach po 250-300 funtów, ja mam te same rzeczy w pudełkach z beauty boxów. Także nie wiem, po prostu, no nie wiem. Ale do czego biję? Weszłam sobie dzisiaj na Facebooku na przerwie na profil dziewczyny, którą prowadzi kosmetyki u Olgi, nie pamiętam już kogo, bo 2 lata temu kupiłam u niej kalendarz adwentowy z Only Bio. I jak pamiętacie, ja byłam bardzo zadowolona z tego kalendarza. Potem w tamtym roku nie kupiłam, ponieważ miałam dużo kalendarzy i też z tego, co pamiętam, to był praktycznie powtórka z rozrywki z roku poprzedniego, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy, więc sobie odpuściłam i stwierdziłam, że ja bym chętnie taki kalendarz Only Bio przytuliła w tym roku, szczególnie, że no bardzo lubię te kosmetyki. I w tamtym, 2 lata temu płaciłam 41 funtów i rok temu cena była około 50 funtów tutaj w UK. W tym roku, słuchajcie, ten kalendarz jest do kupienia za 100 funtów plus przesyłka, która jest około 10 funtów, czyli 110 funtów. I okej, zauważyłam, że jest tam kilka większych masek w porównaniu z tym zeszłorocznym kalendarzem, bo tam po 50 ml jest, ale koniec końców w niektórych okienkach są po prostu słodycze. Nie ma kosmetyków, są słodycze. Na przykład czekolada, która u nas w Sainsbury'em kosztuje 99p. Trzy okienka wyczytałam tam, spoiler, uwaga, jeżeli myślicie, żeby go kupić, przewincie, mają spinki. Spinki do włosów. Trzy. Nie, że jedno okienko, tylko trzy. I coś tam jeszcze było jednego dziwnego. Dla mnie, jeżeli mam wydać za kalendarz naprawdę 100 funtów, to taki zapychacz w postaci spinki jest po prostu dla mnie nie do przyjęcia. A tu są trzy okienka spinkowe. No i w niektórych są te słodycze i po prostu jak sobie pomyślę, ile mogłabym zamówić produktów z Only Bio na stronie polskiej, to myślę, że bardziej opłaca się tak. I tak jak ja lubię tą niespodziankę tego otwierania, to jednak uważam, że nie warto kupować kalendarza, który ma taką samą wartość tego, co wydaliśmy, bo jednak kupując Glossybox, Looks Fantastic, wiemy, że na pewno te produkty, które tam są, w jakimś sensie zwrócą nam ten kalendarz, nawet jeżeli tam będzie kilka produktów nam w ogóle nieprzydatnych. A tu w tym kalendarzu jednak płacimy za to, co dostajemy. Jest po prostu ten efekt niespodzianki i tyle. Nie wiem, może będą jakieś limitowane edycje, które będą dostępne tylko w kalendarzu, ale tak czy siak, nie dam 100 funtów za kalendarz adwentowy z Only Bio. Także to u mnie odpada. Ale Ta sama dziewczyna ma kalendarz przedzapisy na kalendarz adwentowy z Isany z 24 odżywkami do włosów, tymi trójkącikami, które są bardzo popularne. I one są w fajnej cenie 30 funtów. Patrzyłam na stronie Rossmanna 100 zł. Także myślę, że to nie jest żadne zdzierstwo, bo wiadomo, też musi ten kalendarz tutaj przywieźć. Także cena jest przystępna jak do ceny w Polsce. No i od razu napisałam, pobiegłam do Justyny i mówię: Justyna, bo Ty masz bzikę na punkcie włosów, czy używałaś kiedyś tych piramidek z Isany? No a ona mi mówi, że ona głównie ich używa, bo są super. I ona mówi, że jej ten jeden kwadracik starcza na 3 mycia głowy. U mnie na bank to nie będzie 3 mycia głowy, ale myślę, że na półtora raza mi starczy. I takie fajne zapachy tam są właśnie kiwi, brzoskwinia i tych jest okienek 24. Za 30 funtów to stwierdziłam, że kurde, fajna cena, więc wpłaciłam dzisiaj sobie 5 funtów zadatku, żeby już sobie zarezerwować i jak będą te kalendarze już w UK, to wtedy wpłacam resztę i zostanie to wysłane. Także fajnie, bo zawsze chciałam tych trójkącików popróbować i patrzyłam nawet ostatnio na Vinted, ale na Vinted dziewczyny chciały po 3 funty za jeden kwadracik. No i ja do tego dopłacicie, słuchajcie, przesyłkę, no to wychodzi 6 funtów za kwadracik na odżywkę na włosy na 2 razy. To jest dla mnie za drogo. A tutaj jednak będzie kalendarz, będzie radocha z otwierania i będą całkiem nowe produkty do włosów do skorzystania. Także nie będzie Only Bio, ale będzie Isana. Także bardzo się cieszę. Jeżeli ktoś z Was mieszka w Anglii i chciałby sobie taki kalendarz adwentowy sprezentować, dajcie znać, podam Wam linka. Oczywiście nie jest tu nic sponsorowanego, ta dziewczyna pewnie nawet na 100%, a nie pewnie nie wie, że ja nagrywam i o niej mówię w tym momencie. Także to nie jest tak, że jest jakaś współpraca i ja mam ten kalendarz taniej albo za darmo. Nie, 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 ale wiem, że często mnie pytacie, gdzie kupuję polskie kosmetyki. A uważam, że cena 30 funtów jest bardzo fajna, także ja nic z tego nie mam, przysięgam, ale też fajnie wspierać naszych, jeżeli możemy, jeżeli jest taka możliwość. I coś Wam jeszcze miałam powiedzieć i zapomniałam teraz zupełnie. Nie mam pojęcia. Jutro, tak jak mówię, albo nie mówiłam jeszcze, będę chciała iść do pracy. Zobaczymy rano, co się okaże. W piątek i tak bym nie mogła iść do pracy, bo mam rzęsy. A w sobotę idę do pracy od 12 do 6, już mam potwierdzone, ponieważ mój kolega, który prowadzi zmianę właśnie od środy do soboty, musi wyjść do domu, a jego zastępcy nie ma w pracy, a musi iść, ma urlop, także poprosili mnie, czy ja bym mogła przyjść na zastępstwo. Także fajnie, bo wiecie, to 6 godzin mi wpadnie, zawsze chodziłam na 5, tu jest 6. Jakby tak piątkę jutro przytulić, to by było całkiem sympatycznie, szczególnie, że podwyżka już działa od tego tygodnia, także wiecie, fajnie. Nowy payslip, nowa wypłata w przyszłym tygodniu, no ale nie napalam się, ważne, że mam tak jakby zagwarantowane te 6 godzin, to już jest jakaś tam radość.
Myślę, że będę kończyć, bo gadam do Was już prawie 10 minut. Jeżeli chodzi o paczkę do kompletowania dla pani starszej z domu opieki, moja mama do mnie napisała, żebym tam wzięła coś tam od niej i żebym kupiła coś jej od siebie, od niej. Ja mówię, dobra mama, to ty po prostu idź i kup jej jakieś fajne, ciepłe kapciochy i ja dokupię resztę. No to co? Mama poszła, nie dość, że kupiła kapciochy, to kupiła jeszcze takie wielkie, wielkie krzyżówki, chyba tam jest 365 na każdy dzień w roku. A dzisiaj mi mówi, no poszłam do sklepu, kupiłam jej takie czekoladki i te ciastka. Ja mówię, mama, miałaś kupić tylko ciastka. A mama mówi, ale chciałabym, żeby tej pani było trochę miło. Także super, już mamy pierwsze rzeczy do paczki dla naszej pani. A ja będę się rozglądać za rzeczami dla siebie. Już znalazłam jej fajny zestaw online, właśnie czapka, szalik i tak dalej, w fajnym kolorze, ale będę się rozglądać jeszcze bardziej. Także <sighs> nagadałam się, nagadałam się, nagadałam się.